Witajcie, dziś chcielibyśmy Wam pokazać haul zakupowy z Rossmanna, w którym wczoraj byliśmy.
I książkę nową.
I pierwsze właśnie, co Wam chcę pokazać, to są wodne kolorowanki z Psiego Patrolu, które kosztowały tylko 4 zł. Z mazaczkiem takim w zestawie. Tam są opakowania. I słuchajcie, my do tego Rossmanna wybraliśmy się.
A to jest moje opakowanie, to Niuni.
Tak. Wybraliśmy się, bo dostałam info od mojej kuzynki, za co <laughs> bardzo dziękuję, że są takie mega wyprzedaże. Nigdy wcześniej o tym nie słyszałam i jakby też nigdy nie widziałam żadnej reklamy w sieci na ten temat. Natomiast wyprzedaże, jak się okazało, są gigantyczne. Wszystko trzeba sprawdzać na czytniku, bo raczej ceny nie są podane na półkach. Jak ja pojechałam, wydaje mi się, że już takie grubsze, bardziej wartościowe rzeczy były wyprzedane, ale takiej drobnicy nakupiliśmy pełno i to nie tylko dla siebie. Zaraz Wam pokażę, co udało się upolować.
Ja.
Ok, rozłożyłam się tutaj na podłodze i mniej więcej pokażę Wam, co kupiliśmy. Tu widzicie papiery, no to nie trzeba nikomu mówić, co to jest. Wszystkie papiery były po złotówce za sztukę, tak samo jak i torebki. Torebki prezentowe. I tutaj warto, nawet jeśli głównie pakujecie w papier, to warto się zaopatrzyć, bo patrzcie, są też zimowe wzory, niekoniecznie świąteczne, ale też zimowe, więc można na Dzień Babci i Dziadka wykorzystać taką torbę. Można wykorzystać, jak ktoś ma urodziny w okresie zimowym. Bardzo fajna sprawa. Były nawet jeszcze większe, sama nie wiem, czemu nie wzięłam, ale to wiecie, tak człowiek później w domu się zorientuje i by jeszcze coś dokupił. Nie wiem, może pojedziemy, ale to już wszystko pewnie będzie wybrane. To było po złotówce, to jest do podpisywania prezentów oczywiście, po złotówce za paczkę. Prezentuję kolejną rzecz, takie fajne, naprawdę z ładnego materiału. Czapeczki były po 4 zł, a tutaj widzicie od razu te takie skarpety, buciki na prezenty, też po 4 zł za sztukę.
Taką.
Takie żelowe różne naklejki na okno po złotówce za sztukę. Okulary też bardzo fajne, złotówka. Taka gwiazdka, czubek na choinkę, 4 zł. Pióro czy długopis z Harry'ego Pottera w kształcie różdżki, też 4 zł.
Nie, Niunia.
Bardzo fajny drewniany bałwanek, 4 zł. Białe brokatowe gwiazdeczki na choinkę, po złotówce za opakowanie.
Dla nas to dla
Złota farba w sprayu, 4 zł. Puszki z ciastkami w środku, tam jest prawie pół kilo ciastek, 10 zł, także fajna sprawa, bo ta puszka nam później zostaje. Zestaw do pakowania prezentów, 4 zł. Serwetki, różne wzory, po złotówce za opakowanie. Kubek 4 zł, kubeczki były albo po 4, albo po 10 zł, w zależności od wzoru. Taki uroczy pociąg my mamy w domu już podobny, który kosztował około 15 zł, ten kosztował tylko 4. Kapcie dla mnie za dyszkę świąteczne.
takiego.
I jeszcze z Psiego Patrolu to jest taka gra memory, a tutaj jest taka tablica i to też po 4 zł, tak jak i te kolorowanki. O, tutaj zobaczcie, mam końcówkę tatuaży świątecznych. I ostatnia rzecz to taki duży arkusz naklejek na okno za złotówkę za sztukę.
Pomachajcie wszystkim, dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że też dorwaliście coś fajnego na promocjach. My byliśmy jeszcze w Pepco i zamówiłam też coś na Lidlu online. Także zakupy udane. Do zobaczenia, pa pa!
Papa, do zobaczenia.